Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie o produktach, których używam do prowadzenia mojego zbiornika. Jakiś czas temu postanowiłem, że będą to produkty jednej firmy i postawiłem na polską firmę, czyli na Aquaforest. Czy jest to dobra firma, czy ma dobre produkty? No to tak naprawdę ile akwarystów, tyle też jest opinii. Ja osobiście no na razie złego słowa nie mogę na tą firmę powiedzieć, ponieważ koralowce mi się pompują, ładnie wyglądają i co najważniejsze, rosną. I to w dość szybkim tempie, także no złego słowa póki co nie mogę powiedzieć na tą firmę. Jeśli chodzi o podmiany wody, to robię te podmiany z solą Reef Salt. Dodatkowo tą sól wspomagam ballingiem, który musiałem wcześniej sam przygotować, czyli te prochy KH, CA, magnez i SBS, czyli sól bez soli. I dodatkowo wzbogaciłem tego ballinga w komponent strong, czyli w mikroelementy. Jeśli chodzi o bakterie, to używam bakterii Probio S i Probio F. One różnią się tym, że Probio F jest w proszku i dodatkowo posiada w sobie pożywkę do bakterii. Myślę, że warto robić testy, gdy stosujemy te bakterie, ponieważ możemy sobie w szybkim tempie obniżyć poziom nutrientów. No jeżeli mamy koralowce podobne do moich, czyli miękkie i LPS, no to poziom nutrientów nie może być za niski. Stosuję jeszcze od czasu do czasu kropelki, które widzicie na ekranie, ale tak naprawdę wtedy, gdy mi się przypomni. Czasami jeszcze zdarzy mi się użyć NitraPhos Minus. Jest to produkt właśnie, który obniża w dość szybkim tempie poziom nutrientów. Kiedyś właśnie miałem taką przygodę, że wyskoczyło mi strasznie wysoko NO3. No i zastosowałem ten produkt. Oczywiście jeszcze wcześniej zrobiłem większą podmianę. Stosowałem ten NitraPhos Minus przez 3 dni według instrukcji, no i poziom nutrientów doprowadziłem sobie w bardzo szybkim tempie do takich, które by mnie zadowalały. W sumie nie mnie, a moje koralowce. Więcej rzeczy nie leję do tego zbiornika. Myślę, że wyjdzie mi to na dobre stosowanie produktów tylko jednego producenta. To tyle na dziś. Pozdrawiam. Cześć.